Panie Jezu, ogłaszam Twoje święte imię w tym ludzie, który tu się zgromadził. Panie Jezu, ogłaszam to, że pragniemy Ciebie. Wierzymy, że jesteś potężnym Bogiem. Wierzymy, Jezu, że Ty masz wpływ na nasze życie. Dzięki Tobie, Jezu, odchodzą wszystkie nasze lęki, odchodzą wszystkie nasze strachy, odchodzą dzięki Tobie, Jezu, nasze choroby. Odchodzi, Jezu, wszelki niepokój naszego życia. Odchodzi, Panie Jezu, wszelkie zamartwianie, ponieważ Ty teraz jesteś o wiele bardziej w centrum mojego życia niż do tej pory. Bo o wiele bardziej wierzę dzisiaj w Twoją moc, Jezu. O wiele bardziej wierzę w Twoją wszechmoc. Ja siebie nie mogę zmienić, ale Ty, Jezu, możesz mnie zmienić. Panie, podejdź do każdej osoby teraz, która prosi o jakąkolwiek zmianę. Niech teraz w imię Jezusa to się dokona w Twoim życiu. W imię Jezusa zmieniasz się na moich oczach i Twoje życie jest o wiele lepsze i radośniejsze. Panie Jezu, podejdź do tych osób, które proszą Cię o uzdrowienie. W Twoim imię, Jezu, niech będą uzdrowieni ci, którzy przyszli dzisiaj do Ciebie ze swoimi chorobami, uzależnieniami, z jakąkolwiek formą niemocy. Tam, gdzie jesteś, niech Pan Cię dotknie i uzdrowi. W Twoje święte imię, Jezu, niech nastanie pokój i wielka wolność.